20 marca 2010 roku w hali sportowej Gminnego Centrum Kultury i Sportu w Żarowie odbyło się uroczyste zakończenie rozgrywek Ligi Halowej Mediator Cup 2009-2010.
Gratuluję wszystkim bardzo serdecznie, naprawdę poziom imponujący, a mecz dzisiejszy, druga z pierwszą ligą, pełen szacun. Wszystkiego dobrego i widzimy się w następnym turnieju.
Przed wręczeniem nagród rozegrany został mecz gwiazd, w którym spotkały się drużyny złożone z najlepszych zawodników pierwszej oraz drugiej ligi.
Numerem 10 Sławomir Okarma, AKS Żarów. Z numerem 15 Andrzej Waluś.
Po meczu zostały wręczone nagrody dla najlepszych zespołów oraz zawodników. Nagrody wręczali Grzegorz Osiecki, zastępca burmistrza Żarowa, oraz Krzysztof Wierzęć, właściciel firmy Mediator, głównego sponsora turnieju.
Wojciech Kranz, Daniel Lawente.
The name of the game. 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 The name of the game.
There's disaster in the air. Our boys are losing, it just ain't fair. Hell, things are going wrong, so cheer 'em up with a little song. 1, 2, 3.